Siemka, witajcie na kanale Mati, prawdziwy polski kolekcjoner filmów na DVD. A dzisiaj mam, no już kanał stworzyłem kilka dni temu. Słuchajcie, ciekawostka, właśnie chciałem wam powiedzieć, zapraszam na mój kanał. Obecnie już na tym, co będę teraz nagrywał, filmy będą pojawiać się regularnie, albo tam sporadycznie, to zależy, jak będę miał czas. Z góry bym poprosił o subskrypcję, łapkę w górę. Tak. A na tym filmiku chciałem wam powiedzieć, wam przekazać kilka ważnych informacji, jak zaczęła się zbieranie na moich filmów na DVD, tak? Podzieląc to, bardzo długo zbieram filmy, widzicie, no, może nie widzicie, ale jak wchodziliście w filmik test odtwarzacza, idealnie działa, to tam można powiedzieć, że widzieliście część połowy mojej kolekcji, tak? A ten telewizor, ten telewizor, który jest u mnie w pokoju, wisi na ścianie. Poczekajcie, za chwilę wracam. Tak jak powiedziałem, ten telewizor, który wisi na ścianie, ma 65 cali, ma smarta, obsługuje Wi-Fi, internet i Netflixa, streamingi i inne rzeczy. I to jest marka, no to jest 65 cali, marka Kiwi, no Full HD 4K telewizor, a sprzęt, na którym oglądam filmy, to jest Regent DVD D225. Też 1800 PHD jakość oglądania. Na nim oglądam oczywiście format DVD. No. A o czym, do czego mówię? Słuchajcie, jest ostatnio byłem z kolegą w kinie. No spokojnie, to do filmów, które zacząłem zbierać, przejdziemy potem. Ostatnio byłem z kolegami z kolegą w kinie, z kolegami też, ale z kolegą. Z kolegą byłem w kinie. Z kolegą byłem w kinie. Proszę Was, Obecność. Obecność 4, ostatnie namaszczenie. Jeśli ktoś był w kinie na Obecność 4, ostatnie namaszczenie, no to słuchajcie, to polecam. Tylko że są plusy. Takie, że minusy takie, że były tylko polskie napisy, a film trwał ponad 2-3 godziny. Zajebisty film. Nie chciało mi się czytać, ale tak. Wiadomości przychodzą, a potem ja czytam. Film był w sumie, tak jak powiedziałem, w polskich napisach, Obecność 4, ostatnie namaszczenie. W kinie byłem w tym, przed wrześnią byłem, no. Tam za kino, plus jeszcze te naczosy do tego granita tam chyba owocowa jagodowo, owoce leśne i tam popcorn, to wyszło tam niecałe chyba 127 zł. No, my tam wspólnie z kolegą się składaliśmy. No powiem wam, że fajny film, nawet o dziwo ujdzie, ciekawy jest. A szczególnie ta lalka, kurde, sama się uniosła i mówiła mami, mami, to mamo. I za chwilę taka to kurwa, taki ryj wyskoczył, miał, ja pierdolę, chyba zawał na miejscu, mówię. Cały głos W tym kinie wydarłem, mówię, ja się nie boję horrorów, no ja się nie boję, ale to tam było, to była scena gwałtowna. Tak jakby było powiedzmy ujęcie z filmu Zombie 2, albo na to było, że jedziesz samochodem i nagle taki trup ci wyskakuje, powiedzmy na ulicy, czy powiedzmy jedziesz samochodem i ten zombie ci kurde stanie przy... i tak mówię, buchnie ci w szybę. Mówię, no to ja pierdzielę, no. A no film był ciekawy, ponad 3 godziny trwał. Druga sprawa, moja kolekcja filmów zaczęła się zbierania, jak miałem powiedzmy 10 lat. Miałem 10, no góra 11, miałem 11 lat, to pamiętam, że to kupiłem, pamiętam, że jak mieszkałem na swoim starym mieszkaniu, kupiłem 3 filmy, 3 horrory. Mówię, Koszmar, horror koreański, Męka, Torment i Fabryka Śmierci. To były, i amerykański chyba Koszmar. To były 4 płyty, które kupiłem. Pamiętam, że ojciec się wkurzył na mnie. No, wkurzył się, bo miałem 11 lat, miałem 11 lat, więc byłem jeszcze dzieckiem. Pamiętam, że się wkurzył na mnie, że oglądam horrory, no. Zabrał mi tą płytę, wrzucił mi tam gdzieś chyba na dnie tam chyba za szafą. No, mama normalnie mi pozwalała oglądać pod okiem, mama normalnie mogłem pozwalać oglądać horrory, tak samo babcia też mi pozwalała. Dla niektórych niektórzy mogą powiedzieć, że trochę to jest nienormalne i chore. No bo jaki może jedna osoba oglądać horrory? No normalnie, ja to oglądałem od małego dlatego, żeby sobie psychikę po prostu wytwarzać, żeby się nie bać. A teraz mając 20 lat, się żadnego horroru nie boję, tak? Oglądam non stop. Oczywiście gatunki innych filmów też oglądam. No ale mówię, to tam tylko horrorów. Zacząłem zbierać, to miałem 3 te płyty, tak, amerykański Koszmar, Fabryka Śmierci i tak jak powiedziałem, Męka Torment. Ja jeszcze na tym starym odtwarzaczu Funai, co oglądałem film, to no dobrze się oglądało. I potem zaczęło, potem tak filmy tak zbierałem, tak trzymałem je w półce, potem w pufie takiej zamykanej, potem miałem powiedzmy 30, miałem powiedzmy 12, 13 lat, to miałem ponad tam 13, 14 płyt, tak? Tam było Komodo Cobra, miałem potem Klątwa Lalki Chucky, potem tam był Sinister, Sinister powiedzmy jedynka, dwójka, Obecność, dwie części, Krwawa Uczta, Krwawe Walentynki i tak potem jak już miałem tak z 15, 16, to już miałem tam powiedzmy 100 parę, 150 płyt. No i tak już teraz mając 20, można powiedzieć, że no mam z jakieś 4000 w domu, tak? Wiem, że to jest nierealne, dla mnie to jest realne, bo w sumie no, zabrałem tę całą kolekcję, no jeszcze zbieram w sumie te filmy do kolekcji. No ale tak już, tak jak powiedziałem, no nie każdy tam jest fanem filmów DVD, natomiast no, są do tego w sumie pełno filmów jest na Netflixie, HBO Maxie i innych streamingach. Ja tam jestem starej daty, jestem filmowcem starej daty, lubię filmy na DVD czy na Blu-ray.
Właśnie myślę o kupić odtwarzaczem Blu-ray, bo kurczę, filmy DVD swoją drogą są w dobrej cenie, ale jakościowo dobrze się ogląda, ale nie wiem, czy zastanawiam się, czy nie kupić formatu odtwarzacza Blu-ray i zbierać płyty na osobną półkę na płyty Blu-ray, tak? Bo mi się wydaje, że to też byłby dobry pomysł. Swoją drogą, tak, chyba na płyty niektóre, bo w sumie mogę w sumie formatować płyty DVD półkę na półkę. Ale też mogę w sumie formatować płyty Blu-ray na drugą półkę, taką mniejszą. Bo w sumie to, co jest na DVD i to, co wyjdzie na DVD, a nie ma na Blu-rayu, oglądam na DVD, a to, co nie wyjdzie na Blu-rayu, a jest na DVD, to będę oglądał na DVD. To są dwie dobre pozycje w sumie, to jest to podział, no. Tak jak na tym kanale Barlacja, jeżeli pamiętacie, był Marcin Recenzja, on też ma formaty Blu-ray i formaty DVD. No. No cóż, to było na tyle. Jeżeli film się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i pamiętajcie, niech moc i dobre filmy będą z Wami. Trzymajcie się ciepło i do następnego odcinka na kanale Mati, Polski Prawdziwy Kolekcjoner Filmów DVD.